Podobno pani nie jest stąd.
Jakie to ma znaczenie?
Kolosalne.
Nie rozumiem, jak mogliście się przeprowadzić do tej dziury.
Zobaczysz. Polubisz.
Nie, nie wierzę, że dostałeś tę pracę przypadkiem. Chciałeś tu przyjechać.
Piotr Zarzycki!
Kiedy widział się pan ostatni raz z synem?
Nie wrócił wczoraj po szkole do domu.
01, mamy te zwłoki. Daniel Gwizd.
To prawda? To nie był wypadek?
Chcieliśmy sprawdzić tropy w sprawie śmierci tego chłopaka.
Sprawa jest zamknięta. Koniec audiencji. Wypierdalać. Po chuj tu wróciłeś?
Ktoś napisał do mnie list. Musisz tutaj wrócić, to jest ważniejsze niż myślisz. Sprawa jest grubsza niż myślałem.
Wszystko, co złe, dzieje się tu przez las.
Skąd cię znam, zawsze coś ukrywasz. Wiesz bardzo dobrze, że przyszedł czas, żeby napisać prawdę o tym, co się działo w lesie po wojnie.
Nie da się żyć w takiej ciemności.
Nie mówisz mi całej prawdy. Ale niech się pan w to nie miesza.
Nie mogę już tak dłużej żyć.
Kurwa, ile razy mam cię za to przepraszać? Ile?
Ten chłopiec zasługuje na prawdę.
W naszym mieście nic nie dzieje się przypadkowo.